Cześć, nazywam się Piotrek Konopka i witam Was w kolejnym, sto trzydziestym dziewiątym już odcinku z cyklu Piotrek Dobra Rada mówi o pracy zdalnej. Dzisiaj powiem kilka słów na temat tego, jak być bardziej uważnym, a dokładnie to podam pięć reguł, według których warto postępować, zwłaszcza jeżeli jesteście menedżerem zespołu pracującego zdalnie czy w modelu rozproszonym. Po pierwsze, bądź świadomym kalendarza. Nie zakładaj tego, że praca się zrobi sama automagicznie pomiędzy spotkaniami. Zblokuj pracę do wykonania i traktuj ten moment pracy dokładnie tak samo jak spotkania z innymi ludźmi, tak samo poważnie. Punkt numer drugi. Jeżeli pracujesz poza standardowymi godzinami pracy i korzystasz wtedy z maila, korzystaj z funkcji wyślij później, tak aby nie wysyłać maili do ludzi w środku nocy, tworząc wrażenie, że oczekuje się od nich natychmiastowej odpowiedzi. Punkt numer trzeci to zastanów się nad tym, czy rozmowa wideo jest rzeczywiście konieczna. Czasami to jest bardzo męczące, pamiętaj o tym, że istnieje coś takiego jak, e, Zoom Fatigue Syndrome. E, zastanów się nad tym, czy możesz zastąpić to rozmową telefoniczną, zwłaszcza wtedy, gdy część zespołu pracuje w biurze stacjonarnie, bo być może wtedy zmusisz ich do tego, żeby podnieśli się ze swoich foteli, przeszli i zgromadzili się wokół jakiegoś telefonu. Punkt numer cztery to technika pomidora, czyli przede wszystkim ustaw timer w jakiejś aplikacji w telefonie, tak żeby wstać co trzydzieści minut, przeciągnąć się, iść na spacer, pójść po wodę, pójść po herbatę. Ważne, żeby zrobić pięciominutową przerwę. Natomiast ostatni punkt to ustaw rytuał zamknięcia. Wyłącz komputer, a nie wygaszaj go. Idź z psem na spacer, zdejmij krawat, zdejmij koszulę, wyjdź po prostu mentalnie z pracy. Jeżeli będziesz powtarzał tych pięć reguł, to mam nadzieję, że ty, jak i twój zespół będziecie pracowali o wiele lepiej i nie będzie wam ta praca zdalna tak mocno doskwierała. Dzięki serdeczne, do zobaczenia i usłyszenia jutro. Na razie.